Cześć kochani, Marek z tej strony z BestPalm kropka p l. Dzisiaj mamy luty, który? szesnasty? Coś koło tego, chyba tak mi się wydaje. Jest mega, mega ciepło od kilku dni. Zobaczcie, krótki rękaw, na to tylko, na to tylko taka kapotka zarzuco-, zarzuco-, zarzucona robocza. I będę rozbierał tego tutaj Wagnerianusa. Te to już są, no oliwka to już dawno jest rozebrana, o ta. Te to w ogóle nie były ubrane. Tego rozbiorę. Dlaczego? Jeszcze może dowalić. Może być minus pięć, minus dziesięć, minus dwadzieścia, jest dopiero połowa lutego. Duże rośliny zostawiam zabezpieczone. Tą sobie <laughs> odwinąłem. Zaglądałem nawet do środka. Tu wszystko jest, tu wszystko jest poluzowane. Nie wiem, czy to widać. Eee, tam w środku. No nie wiem, czekaj. O, nasiona, coś tam. Trochę podotykałem. Trochę liści jest zniszczonych, bo to było minus piętnaście. No ale na razie tego w każdym bądź razie nie będę odwijał. E, odwijam tego, e, tego Wagnerianusa, tak jak tutaj opowiadam, dlatego, że jestem w stanie to zrobić sam. Sam odwinąć, sam zawinąć i robota nie jest długa, bo zajmuje to powiedzmy dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, żeby ubrać takiego Wagnerianusa, gdyby przyszło jakieś niebezpieczeństwo typu większy mróz w okolicach minus dziesięć stopni. Zobaczymy, jak on w ogóle wygląda, tak? Czy on, czy on się dobrze ma? Czy on nie stracił liści? Nie wiem, no nie widziałem go od końca listopada. Listopada, koniec grudnia, koniec stycznia. Dwa i pół miesiąca minęło i zaraz zobaczymy, jak ten gość w środku tutaj się miewa. Wierzchnia warstwa zdjęta, czyli ten worek, który chroni od wiatru i deszczu. Zostały agrowłókniny, ale jest pięknie, naprawdę cudowna pogoda. Oby taka była już cały czas. O, tak miałem kabel założony, jakby ktoś chciał zobaczyć. Tutaj te agrowłókninki zaraz po kolei będę ściągał. No niestety nie ma mi kto pomóc, więc to jest takie nagrywanie, e, przerywane z rączki tak zwane. Ale ważne, że coś zobaczymy. Dobra, ściągam po kolei te wszystkie agrowłókninki. Agrowłókninki, z tego co tutaj posprawdzałem, to były chyba trzy. Powoli ciągniemy. O! Ha, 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 ha. Trachycarpus wagnerianus. Bajka, co? Nasiona w międzyczasie dojrzały elegancko. Zobacz, jakie duże. Ale wielkie.
Będzie, będzie czym dzielić. Będzie może co sadzić. Już kiedyś ile razy myślałem, żeby rozsypać gdzieś za płotem. Nie mam takiej działki. Mam tyle nasion, żeby to wszystko wziąć, rozsypać i zobaczyć, co się będzie działo. Zaraz to elegancko. O, termostat nawet wsadziłem w worek, żeby, żeby mimo wszystko, gdyby coś gdzieś się skraplało, mam na myśli wilgoć od rośliny, to żeby, to żeby nie zamógł. Tam sobie siedzi, o, w woreczku. O, jest. Pstryk. Także zaraz to rozetnę. Agrowłókniny muszę poskładać. Elegancko pakuję sobie wszystko w worek, żebym w razie potrzeby szybko mógł zareagować. Zaraz to wszystko rozplączę. Trachycarpus wagnerianus w całej okazałości, z kiśćmi nasion granatowymi, gotowymi do, do wysiewu. Tak to wygląda. Super. Naprawdę, jak to miło jest otworzyć palmę i zobaczyć, że jest taki zarąbisty efekt. I popatrz, dwadzieścia minut pracy. Nikt ci nie mówi, żebyś miał sto palm, dziesięć, dwadzieścia. Jedną. Jedną przed domem. Dodatkowo jukę rostratę, czyli linarifolię, których w ogóle nie trzeba zakrywać. I zobacz, jaki efekt. Ostatnio ludzie do mnie nawet <laughs> piszą, że no prąd im nie pozwala mieć palm. Ludzie. sto złotych miesięcznie może. A zobacz, ile ja mam roślin. Wszystkie są grzane wtedy, kiedy trzeba. Ile jest takich dni, nocy? W tym roku było, nie wiem, cztery chyba. Więc ile ci prądu zejdzie na cztery dni na ogrzewanie roślin? Może nie być żadnego takiego dnia, a może będzie dziesięć? Ale to jest sto złotych, sto pięćdziesiąt, może dwieście. No to to jest po prostu naprawdę żal tego nie zrobić. Ale oczywiście wszystko, jeżeli, wszystko w wolnej woli, jeżeli ktoś ma na to ochotę, tak? Bo jeżeli komuś palmy się nie podobają, nie ma ochoty tego robić, nie ma ochoty tego widzieć i lubi na przykład te habany, co z tyłu rosną, to jakieś takie nasze drzewa, tak? No zobacz, jak to wygląda. <laughs> Tu jest zielono, a tu liści nie będzie jeszcze do końca kwietnia, a mamy dwa miesiące jeszcze, tak? A tutaj wszystko jest zielone. Jest różnica, nie? Drzewo oliwne. Naprawdę cieszy. To po prostu wszystko cieszy. Teraz ten Wagnerianus, który się pobuja na wietrze, na pewno będzie mu, będzie mu dobrze. I mi jest dobrze. I myślę, że tobie też jest dobrze, jak odkrywasz właśnie swoje palmy. Już może odkryłeś.
Ale tak jak mówię, czekaj, e, znaczy może czekaj, bądź w gotowości, o, bądź w gotowości, że może przyjść mróz i ten mróz może być duży, naprawdę. Ja już po piętnastego marca kilka razy ubierałem palmy, byłem mega wściekły, ale cóż było robić, jak zapowiadało się minus dwanaście w prognozie. To jest po prostu masakra, ale jak to mówią, taki mamy klimat. Ta rozebrana, te zostają. O, jak to pokazać na filmie? Te zostają, tamte, o, tamte. Pamiętaj, że zapalmiamy Polskę z Bestpalm kropka p l. Wagnerianusów jeszcze kilka zostało większych, małych kilkanaście. Wszystko można sobie zarezerwować. Już niedługo rośliny przyjadą. Za około półtora miesiąca. Zapalmiamy Polskę z Bestpalm kropka p l. Cześć!